Przykrywam ciasto do wyrastania, ale powiem Wam, że już się nie mogę doczekać, bo to będą moje pierwsze cynamonki w tym sezonie. Robicie? Lubicie? Ja bardzo lubię cynamon. Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Kilka dni temu wrzuciłam tutaj różne zbiórki. Na różnych stronach one były. Było coś z Siepomaga, było z pomagam.pl, była zrzutka, ale też wśród tych zbiórek była zbiórka pani Olgi, nauczycielki, którą poznaliśmy w Ołdrzychowicach Kłodzkich. I słuchajcie, niestety jej zbiórka została usunięta, ale to dlatego, że właśnie była założona na stronie PAH, a tam osoby indywidualne nie mogą mieć zbiórek. Te pieniądze, jeżeli tam wpłaciliście, to one już na pewno Wam wróciły na konto, no ale niestety nie pomogą pani Oldze. Pani Olga ma teraz nową zbiórkę założoną przez Radę Rodziców z przedszkola numer 1 w Kłodzku, tam gdzie jest zatrudniona. No i jeżeli macie ochotę jej pomóc, no bo niestety nie dość, że ucierpiała w powodzi, to jeszcze jej zrzutka, jakby wiecie, została anulowana, pieniądze wróciły do wszystkich wpłacających. No i jest w punkcie wyjścia, więc jeszcze raz Wam tutaj zostawię jej zrzutkę.